Silent Hill 2 Remake zbiera świetne recenzje. Zaraz zobaczymy, co gra, a co nie gra. Jeżeli coś nie gra oczywiście. Już za moment na rynku zadebiutuje Silent Hill 2 Remake, czyli 8 października, w momencie nagrywania tego materiału jutro. Ale gra jest dostępna w tak zwanym Early Accessie, gdzie jeżeli płaciłeś więcej, no to mogłeś grać już bodajże od 6 albo od 5 października. Przez cały weekend dłużej niż reszta. Według mnie jest to najbardziej rakowe zachowanie deweloperów, tak nie powinno być, ale hej, dopóki ludzie to akceptują i kupują Early Access, no dopóty to będzie robione. No ale moje zdanie znacie. Dobra. Jak wynika z danych Metacritic, tytuł może pochwalić się bardzo ciepłym odbiorem wśród krytyków. Średnia ocena to 87 na 100. To jest bardzo wysoki poziom, szczerze mówiąc. To jest takie 9 na 10. To jest gra niemal idealna według krytyków. Wow, wow, wow. Jak wynika z opublikowanych przez dziennikarzy recenzji, Bloober Team najwyraźniej, Bloober Team to w ogóle jest polski zespół, także szacun jeszcze bardziej, że Polacy zrobili tak zarąbiście dobrą grę. Najwyraźniej podołał zadaniu i dostarczył świetny remake klasycznej produkcji z 2001 roku. No ja nie mogę się doczekać, żeby w nią pograć. Uwielbiam oglądać horrory, a jeżeli w coś sobie pogram, no to wygląda na to, że będzie to Silent Hill 2. Ale nie jestem głupi, nie kupuję early accessów. Wychodzi na to, że gra jest dobra, tak więc jutro kupię na premierę. Według krytyków odświeżona wersja Silent Hill 2 oddaje hołd oryginałowi i zachowuje jego ducha, unowocześniając jednocześnie rozgrywkę i dodając sporo niespodzianek. Bardzo, bardzo się cieszę. No i tutaj mamy... Kurczę, patrzcie, jakie to są oceny. 10, 10, 10. Trzy zespoły ogłosiły, że to jest gra idealna, a mnóstwo prawie idealna. O, gram.pl nawet jest. 8,5. Screen Rant 8, VGC 8 i IGN 8. Wow! Także, tak jak powiedziałem, premiera już jutro, czyli 8 października. No a teraz patrzcie, pierwsze recenzje znowu Diablo 4 Vessel of Hatred. No i DLC ze świetnym odbiorem wśród krytyków. Mega mnie to zaciekawiło, ponieważ pamiętam, jak hejtowano podstawkę. Także zobaczymy. Aha, tutaj też mamy Metacritic, średnia ocena to 85, czyli takie mocne 8,5. No to też jest, no nie mało, to jest niemało, powiem wam szczerze mówiąc. Diablo 4 Vessel of Hatred spotkało się z bardzo ciepłym odbiorem wśród krytyków. Według części dziennikarzy Blizzard wysłuchał graczy i wprowadził oczekiwane ulepszenia poprawiające wrażenia z rozgrywki, w tym zmiany w balansie. No, Kurde, no i dobrze, <laughs> no to tak powinno być od początku, a nie. Rozszerzenie ma oferować mnóstwo nowej zawartości, różnorodności, a także sporo aktywności z tak zwanym endgame. Kurczę, patrząc na Diablo 3, które ogrywałem setki godzin, Diablo 4, które grałem, no może nie setki godzin, ale dziesiątki można by powiedzieć godzin, co nieco wiem na temat endgame'ów w tych grach. I jeżeli Blizzard pisze, że będzie co robić w endgame'ie, to znaczy, że nie będzie co robić w endgame'ie. To znaczy, że endgame będzie trwał, no nie wiem, pogram tydzień i będę miał wszystko, co chcę. Takie mam wrażenie, bazując na tym, jak grałem w Diablo 3 i Diablo 4. Z drugiej strony pojawiło się kilka głosów krytyki. Nie każdemu przypadła do gustu historia. Okej, to jest rzeczywiście kwestia gustu, bo mi się podoba, a tobie się nie podoba. No i co? No i jest pikiel, nie wiem, jak się mówi, ogórek. <laughs> Ja nie wiem, czy tak. No i jesteśmy w kropce, no bo wiecie, no mi się podoba, bo mi się podoba, a tobie się nie podoba, bo coś innego. Także najemcy i nowe lochy też się nie podobały. Recenzenci zwrócili uwagę na liczne błędy techniczne. No nie, no Blizzard i brak błędów technicznych to tak jakby ktoś napisał historię i nie zrobił w niej błędów. No Blizzard jest znany z tego, że w ich grach jest miliard bugów i teraz będzie 35 tysięcy różnych patchy wydanych, żeby te wszystkie bugi poprawić. No ale wygląda na to, że gra jest naprawdę udana. A jeżeli chodzi o Diablo 4, jeżeli jesteście fanami tego uniwersum, to chciałbym zaprosić Was do strony eneba.com, do którego link znajdziecie jak zwykle w opisie i jest to partner kanału. Stań do walki z siłami ciemności w serii Diablo. Wkrocz do złowieszczych krain Sanktuarium i staw czoła najwyższemu złu. Kupuj gry Diablo i najnowsze rozszerzenie Vessel of Hatred taniej dzięki kartom podarunkowym Blizzard, PSN, Xbox i Steam. Jak widzicie, standardową edycję można kupić już za 140 zł, tak więc kupujcie, póki jeszcze są, bo rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Nie namawiałbym Was, gdybym nie wiedział, że jest to jakaś super oferta, także polecam i tyle. No i teraz <laughs> trochę o Ubisoft, bo podejrzewam, że ten temat jest po prostu <laughs> na językach każdego. Ja nie wiem, co oni robią, że oni non-stop się o nich gada i non-stop w negatywnym świetle, bo Skull and Bones to najdroższa gra w historii Ubisoft. To wygląda coraz gorzej. No kurde, nie mogę się doczekać, żeby to przeczytać. W sieci pojawiają się kolejne doniesienia i plotki na temat wydarzeń wewnątrz Ubisoftu. No i żadna nie jest pozytywna. Ostatnie doniesienia sugerują kwotę, jaka mogła pochłonąć produkcja Skull and Bones. Jeżeli te się potwierdzą, to oznacza, że Ubisoft stworzył najdroższą grę w historii. <laughs> I na dodatek nie była tego warta. No. <laughs> O Jezus, przeczytałem tutaj. Mówi się, że gra kosztowała między 650 a 850 milionów dolarów.
Nawet przyjmijmy, że to jest ta dolna granica, dolna półka, czyli 650 milionów. Jezus! Jezus, to mało jaki film tyle kosztuje. To kolosalna suma, która zostawia w tle wszystkie gry wydane w historii, nawet tak drogie jak Cyberpunk czy Red Dead Redemption 2. W te koszta wlicza się m.in. wydatki na marketing i inne działania promocyjne. Tak czy inaczej, na pewno te pieniądze nie zostały odzyskane. No na pewno nie i nigdy nie zostaną, jeżeli to jest oczywiście prawda, te powiedzmy 650 milionów. Średnia sprzedaż jest potwierdzona m.in. przez niskie zainteresowania graczy na pecety i konsole, bo gra w tą grę mało kto. No, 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 <laughs> kurna, no kto by się spodziewał? Wychodzi na to, że problemy Ubisoftu są jeszcze większe, niż mogło się nam to wydawać. Dodajmy do tego słabą sprzedaż Outlaws czy niedawne przesunięcie premiery Assassin's Creed Shadows. Jest naprawdę nieciekawie. No jest bardzo nieciekawie. Ubisoft odstrzelił sobie już jedną nogę, zaraz odstrzeli sobie drugą i zacznie strzelać w rękę. A już niedługo, coś podejrzewam, że przy premierze i kontrowersjach Assassin's Creed Shadows odstrzeli sobie w głowę. Po prostu, bo to się nie mieści, to się nie dzieje, po prostu to się nie dzieje. No dobra, lecimy dalej z Assassin's Creedem. Assassin's Creed Black Flag Remake miał mieć premierę w 2025. A ja powiem tak, no po co? Po co? Czy ta gra nie jest jeszcze dobrze wyglądająca? Czy to nie jest gra, która jest nazywana mianem najlepszej gry z Assassin's Creed? No kurde, no to po co? To znaczy ja wiem po co. Żeby odrobić pewnie kasę ze Skull and Bones. Plotki na temat Assassin's Creed Black Flag Remake były słyszane już od dawna, ale brakowało konkretów. Kiedy dokładnie miałaby wyjść wyczekiwana gra? Okazuje się, że plan premiery Ubisoftu zakładał naprawdę szybkie wydanie. Jak podaje Tom Henderson w swoim raporcie, wydawca miał planować premierę remake'u już w 2025. Tylko po co? A konkretniej w drugiej połowie, ok, czyli końcówka 2025. To by oznaczało, że w tamtym okresie czekałyby nas aż dwie premiery ze świata asasynów, bo jeszcze miało wyjść Invictus, czyli Assassin's Creed Free Guy. No okej. Plany te jednak się zmieniły. Wszystko przez nadchodzącą odsłonę Shadows z akcją osadzoną w Japonii. Niedawne przesunięcie gry z listopada na luty wpłynęło również na inne gry z serii. To oznacza, że remake najprawdopodobniej zostanie przesunięty na 2026. A szkoda, bo mielibyśmy trzy gry z Asasyna. <laughs> O Boże. O Boże, o właśnie. Black Flag to jest to potwierdzenie to, co przypuszczałem. Black Flag to zdecydowanie jedna z najlepiej wspominanych przez graczy odsłon serii. Co ciekawe, poniekąd jest ona najmniej asasyńska, a bardziej skoncentrowana na przygodzie, bitwach morskich i życiu pirata. No to dziwne, że Najlepsza gra o skrytobójcach nie jest o skrytobójcach. To jest giga ciekawe. No i teraz patrzcie to. Ubisoft jest na sprzedaż. Podobno chcą go kupić Chińczycy, ale akcje szybują mocno w górę. I to mocno sprawdziliśmy na live'ie, jest dobrze. To znaczy jest nadal źle z Ubisoftem, ale jest lepiej niż było. Zaskakujące wieści pojawiają się w sieci. Jak podaje Walter Bloomberg, Ubisoft ma zostać wystawiony na sprzedaż, a zainteresowanym kupnem są Chińczycy z Tencent Holdings. Tencent to od razu mówię, jest taki moloch, koncern, oni się zajmują chyba wszystkim, ale najbardziej znani są z branży muzycznej. To jest taki Spotify chiński. Firma rozważa opcję przejęcia, a co za tym idzie zmiany strategii firmy i jej ustabilizowania na rynku. Wszystko przez dramatyczne spadki wartości. Z tego co kojarzę, wartość akcji Ubisoft była jakoś w zeszłym tygodniu najniższa od 10 lat. Najniższa w ogóle w historii firmy. Ale wszystko idzie już jakby do góry. Już z 20 dolarów spadło na chyba 13 dolarów, a teraz już jest bodajże 15, coś takiego. Podobno trwają rozmowy nad prywatyzacją Ubisoftu, a konkretniej nad sprzedażą wydawcy i twórcy gier. Powiem tak, jeżeli do tego dojdzie, to albo to będzie ich koniec, albo to będzie wielkie uratowanie Ubisoftu. No bo znając Chińczyków, to albo zrobią z tego naprawdę świetny biznes, albo zrobią coś jeszcze większego, ekstremalnego, bardziej takiego kontrowersyjnego niż Ubisoft sam z siebie tworzy. Czyli będzie reklama na reklamie, mikropłatność za mikropłatnością, wszystkie gry będą pay to win i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy. Wszystko przez drastyczne spadki wartości na giełdzie i oczywiste problemy firmy. Ta nie zaliczyła zbyt dobrego okresu. No nie, nawet nie roku, tylko okresu. No długo nie było z nią dobrze. Wydali masę kasy na Skull and Bones, przypominam, około 700 milionów dolarów według raportów. Zebrali baty za premierę Star Wars Outlaws, który jest gówniany, a na horyzoncie nie widać szansy na poprawę. No nie, na horyzoncie widać Assassin's Creed Shadows, także to będzie kolejny gwóźdź do trumny. Wieści szybko sprawiły, że inwestorzy zwiększyli swoje nadzieje wobec firmy. Widać to po giełdowych ruchach. Także, no tak jak mówię, jest lepiej, ale nadal jest słabo. O, tak jak tutaj jest napisane. Z 10 euro nagle skoczyło na 14, czyli 30% zysku na wartości. To nie jest zysk na wartości, tylko to jest odzyskanie wartości. A to jest wielka różnica, no bo akcje Ubisoftu jeszcze, no powiedzmy 3-4 miesiące temu kosztowały 20 euro. Spadły o połowę. No a teraz kosztują już 14. To znaczy ten artykuł był pisany kilka dni temu, gdzie tu dokładnie mogę sprawdzić, 4 października, także 3 dni temu. No i akcje Ubisoftu, Ubisoft Shares.
Aktualnie są 15. Aktualnie kosztują 15, a zobaczcie, jak to na przykład wyglądał przez ostatnie 6 miesięcy. Z 22 dolarów zaczęło spadać na początku września, spadło do poniżej 10, 9,89, no a teraz już powoli rośnie do góry. Także no tak to wygląda, no nie jest dobrze z Ubisoftem, a Tencent może ich albo pogrążyć, albo zrobić z nich w końcu coś rentownego i dobrego dla graczy. Na razie.